Witajcie, dzisiaj będzie kolejna gra z tych tak zwanych nietypowych, może <laughs> troszeczkę.
Typu Adam wygrzebał.
No, znalazłem takie coś dość tanie, to chyba, nie wiem, z 10 euro kosztowało.
To zostanie twoim zdaniem?
No, potrafię.
Wiesz, ile to jest 10 euro?
No wiem. Dużo piwa. Na engine Unity. To prawda, no więc wygląda jak wygląda, nie?
No jest to Pillars of Eternity też jest na Unity.
Wyścigi rydwanów. <laughs> No tak, też prawda. Wyścigi rydwanów. To jest dużo o tym tutaj nie ma do powiedzenia, więc może taki single race weźmiemy sobie. Cała gra jest z perspektywy właśnie takiego rydwanu z góry.
Lotu ptaka.
Z lotu ptaka, nazwijmy to tak. <laughs> To mam czasem te moje omówienia. Jaki wybierasz na przykład? Bo to są takie nasze frakcje, które dają nam drobne bonusy.
No co to są te bonusy?
No, na przykład...
Te ikony pod spodem coś oznaczają?
Tak. To zdaje się oznacza...
A, widać.
Wchodzi, jest opisane lepiej w zakręty, tutaj, że silniejszych ma tych rydwanistów. No wiesz, takie różne pierdółki. To tak naprawdę wydaje mi się, że tak naprawdę tutaj najlepiej gra się kimś, kto jak najszybciej potrafi się poruszać tym rydwanem. Chociaż są też takie wyścigi, w których przeciwnicy od razu zaczynają walczyć z tobą, wiesz. Zaraz zobacz, jak to wygląda, bo to mimo że taka prosta gierka jest, to wygląda całkiem fajnie. No to wybierz coś, tak na losowo pójdziemy.
No dawaj tego filozofa żółtego.
Tego.
Żółtego.
A. Aruata. Tutaj mamy, że to jest single race, to mamy do wyboru takie po prostu kilka perków. No nie chciałem tego wybrać, nie wiem dlaczego. Może kliknąłem na to, no ale dobra. Może dodamy jeszcze... No może na konia. Konie są ważne, konie się męczą. Większy endurance. No i tutaj możemy wybrać sobie jakiś tam nasz tor, bo to wszystko się dzieje w czasach tych takich wyścigów rydwanów.
Aha.
No nie wiem, jaki chcesz. Ja wolę taki chyba z kilkoma zakrętami, więc może Sienę. Siena długa strasznie jest, może Nikopolis. Santonum. Santonum będzie dobre. No strasznie ciasny zakręt, to nie.
O Jezus, ale wybrzydzasz?
No jej, no wiesz, jestem tutaj już znanym w tym, jak się nazywa ten, co powodzi rydwanem.
Oj, nie wiem.
Rydwaniarzem. <laughs> Dorożkarzem.
Rydwanistus. Rydwanistus.
<laughs> Jest race.
Rydwanistus Maximus.
Czy ja wybrałem sposób? Czy ja nie wybrałem sposobu? Order phase, ok. Jest, bo tu można grać także w czasie rzeczywistym i wtedy wydawanie tych rozkazów. No nie wiem, jest po prostu tak chaotyczne, męczące i bardzo trudne ogólnie, nie?
Ja rozumiem, że to jest jakiś tryb turowy, tak?
Tak, to jest tryb turowy, w którym na przykład ja sobie rozpoczynam ten wyścig. No i tu mogę wybrać na początku, czy po prostu zacznę sobie swobodnie. Bo tu masz różne...
Czy strzelisz z bata?
Czy strzelę z bata. To są różne ustawienia, bywają na tym torze. Są czasem dwie kolumny za sobą tych.
Mhm.
No my strzelimy z bata, jesteśmy na dobrej pozycji.
Strzelamy z bata. Super, no! No co?
<laughs> Za dobrze ci nie poszło.
Nie podoba ci się? No, nie wiem dlaczego.
Może już coś konie zarżnął.
I tak. Nie, na razie nie ma co tutaj. Co tu możemy zrobić? Możemy spróbować zderzyć się z tym po lewej stronie. Laserate, czyli to jest przechylić się trochę w lewo, to ma znaczenie.
To nie chodzi o to, że z bicza nawalasz po lewej stronie?
Tfu, tak, walisz biczem w lewo, przepraszam. Tutaj możesz zmieniać pasy albo o 2, albo o 1, tutaj możesz o 3 w prawą stronę, maksymalnie w górę też możesz o 3, ale tutaj akurat nie ma miejsca.
Aha. No tak.
No i tutaj oczywiście możesz dalej przyspieszać tak stabilnie, albo znowu tam przywalić z tego bacika. Masz także opcję, że możesz przez tą turę kontrolować stabilność, czy zapewnić stabilność, albo po prostu uważać na agresję ze strony innych.
Mhm.
Jak nie jest tego dużo, to będzie miało znaczenie, jak zejdziemy do zakrętu, bo tutaj się może zdarzyć się może naprawdę dużo różnych fajnych rzeczy. To zaraz zobaczycie zresztą. Ja będę na razie bił z bata.
No, trochę jakby przyspieszyłeś, no ale to ci dało tylko...
No nie jesteśmy już na końcu, ale jestem na takim dobrym łuku jestem.
Na razie to nie jesteś na łuku.
No tak, ale będę. Czy on uderzył w mojego konia? To jest oczywiście, to jest health bar naszych koni. To jest health bar naszego wozu.
No to jeden już widać ledwo zipie.
No takie dostaliśmy, to jest single race, wiesz, jak masz kampanię, to tam możesz sobie zarządzać tym troszeczkę.
Aha, rozumiem.
Masz kilku dorożkarzy, możesz dorożki kupować nowe, no ja tak powiem, rydwany, możesz zatrudnić lekarza na przykład.
Dorożki. Rydwany. Rydwany ognia.
Graficznie wygląda to bardzo symbolicznie.
Tak, estetyczny.
<laughs> Zgodzisz się.
Estetyczny.
O, to jeszcze opcję zwolnienia masz, nie?
Po co?
Ten zajechał drogę, ale czy na mnie wpadnie? No i trochę wpadł na mnie, ale zwolnił tamtego. Bardzo dobrze, oni już wchodzą na łuk i teraz... Oj, och, pozwolili mi. Co powinienem zrobić, jak myślisz? Bo z tą prędkością...
No zajechać drogę tym...
Nie, z tą prędkością to ja się wypieprzę. Mógłbym spróbować utrzymać, zapewnić stabilność, ale to ciągle będzie niebezpieczne. Ja wolę troszeczkę zwolnić. Nie wiem, czy to na łuku jest dobry pomysł. Tego nie próbowałem jeszcze, zazwyczaj przed łukiem zwalniałem. No ale spróbujmy. Troszeczkę zwolniliśmy.
No, znów nie wyszedłeś na ten jakiś super.
No nie wyszedłem może jakoś super, ale nie jesteśmy też na ostatnim miejscu.
Może czemu nie zjedziesz na ten węższy pas?
Zaraz zjadę. Najbardziej węż. Nie, tylko jeden. Zajadę temu drogę. No wiesz, to taka jest, można... To by była dobra gra planszowa. Nie uważasz, to by była dobra gra planszowa?
No, w sumie.
Trochę przyspieszymy teraz. Patrz, no to ja tym bardzo wąskim łukiem będę skręcał. Nie wiem, czy to jest najlepszy pomysł.
No zobaczymy. Ja wybrałem chyba dość... Dobra.
Możesz się wywrócić?
No mogę wszystko sobie tu zrobić. Tak, tak. Ja jeszcze zacznę, zaraz się... Nie wiem, czemu jeszcze się nie zderzają ze sobą te rydwany. Bo tu potem na trasie leżą martwe konie, jakieś tego typu rzeczy, to trzeba omijać, wiesz. No mówię, no świetna gra planszowa. Więc może zapewnimy stabilność. O, on we mnie walnie. Ale czy da radę? Bardzo ładnie, żeśmy to zrobili i zrzuciliśmy go, aż, bo wpadliśmy w drobny poślizg. I teraz jak on, na przykład gdyby nam się to zdarzyło, to masz opcję, bo że możesz się puścić, nie?
Aha.
I on wtedy jakiś tam ma durny algorytm schodzenia z tego pola.
Aha.
I bardzo łatwo jest wpaść pod inne rydwany i wiesz, wtedy tracisz kierowcę. W kampanii to jest ważne, nie?
Mhm.
Ale masz też opcję, na przykład jeżeli byłoby to ostatnie okrążenie, tam testu na siłę, żeby się trzymał tych lejców, więc jeżeli <laughs> w ten sposób przejedzie linię mety, to wygrywa, nie? Jeśli jest pierwszy. No to my teraz powinniśmy zdecydowanie dopieprzyć naszym koniom. Uuu.
Uuu.
Tak, no i to będzie chyba koniec naszej...
Trzymaj się, trzymaj dzielnie.
<laughs> Ale ja teraz nie jestem w stanie nic robić, tak naprawdę.
No to nie jest już meta?
Nie, no to będzie... Ile tu myślisz będzie tego? Dużo będzie tych okrążeń. Chyba ze 3 są. Dobra, zobaczymy. Hold.
<laughs> Ha, trochę spowolniłeś.
No spowolniłem, ale jakbym go puścił, to...
A jeszcze te konie biegną za tobą, zaraz cię stratują.
Poczekam, aż mnie miną i wtedy bezpiecznie opuszczę pole. I spróbujemy jeszcze jednego wyścigu.
Bo mówisz, że tu nie ma żadnego trybu takiego dla wielu graczy.
No właśnie nie ma, no to jest...
Ale ani multiplayer, ani lokalnie?
Nie, nie ma multiplayera, niestety. Oj, stracił przytomność mój chyba już. Ale się trzyma jeszcze.
No to szkoda, bo aż się prosi.
No prosi, że to jest naprawdę fajna zabawa. Byśmy się tutaj siedzieli, przeklinali na siebie. Znaczy ja bym przeklinał, to jesteś zbyt kulturalny na to. No i co teraz? Będę mógł coś zdecydować, czy już nie będę mógł? A, będę mógł? Nie, już nie mam na nic... A nie, mam. Escape, escape. Tak, uciekaj. Dobra. I gdyby, wiesz, tu coś jechało, to by go trzasnęło po prostu.
Aha.
A, i do tego jeszcze w czasie kampanii masz na różnych torach wyścigi, różne są zdarzenia losowe, na przykład nieusunięte powozy po poprzedniej tej, albo na przykład kiedy jedziesz na torze najbardziej tym zewnętrznym, to fani rzucają jakimiś cegłami w ciebie.
Aha.
Czy no mówię, no sam cymes, <laughs> można powiedzieć, nie? Do main menu wskoczymy. No i wracamy po małej zwieszce, niestety gra najwyraźniej ma także inne problemy. To co, jeszcze jeden wyścig, tak? A może pokażmy kampanię.
Jeszcze jeden wyścig. A, no, jeżeli...
Kampania i pierwszy wyścig, to jak na szybko zrobimy. Tym razem weźmiemy może nie tego Aurata, tylko Veneta. Purpura. Te nazwy są jakieś takie.
A, fajnie.
No tak, to oczywiście możesz wpisać nazwiska swoich imiona kolegów. Może zrobimy to inaczej troszeczkę. Nie no, jak nazwiemy naszego?
Nie, to już bez znaczenia, już nie bawmy się w takie rzeczy.
Dobrze. No to jeszcze tutaj tylko Owniwersytet. Sytut powinno być. Kampania oczywiście jest normal albo epic. Tury statyczne albo dynamiczne, co jak mówiłem, trochę jest bez sensu.
Mhm.
I mamy miasto, mam ekran miasta, pomiędzy miastami można podróżować, mamy różne regiony, każdy region to mnóstwo miast. Wybierz region, gdzie chcesz zaczynać.
No Macedonia na przykład.
Macedonius. Możemy tutaj w Nikopolis. Czy na Nikopolis nie jechaliśmy?
Nie jechaliśmy.
No to może żeby zmienić troszeczkę, może Galia. Nie. Gdzie by tu jeszcze są? No to wszystkie podobne są te pierwszolevelowe.
A czy te takie tory, które są niezamknięte, to one się, rozumiem, kończą po...
Tak, one się kończą, to jest bieg. To jest bieg, to nie jest ten.
Aha.
To może taki bieg spróbujemy.
No możemy.
Mirobriga. Yeah, nie, to jest ten stary, dobry look Civilization 1.
Tak.
<laughs> No i tak. Tutaj są nasze statystyki, nie? Local fame, global fame. Tu oczywiście mamy lokalnie generowanych jakichś tam tych, tak, ich statystyki.
Przeciwników.
Mamy opcję manage. Ponownie wygląda to po prostu wspaniale, ale takie, wiesz, z jajem.
No fajnie to wygląda.
Tu są naszych trzech jest, z którymi zaczynamy. Oczywiście nie mamy żadnych pieniędzy.
Ich jakoś możesz rozwijać, tak?
Tak, jak masz pieniążki, to możesz im dokupować tutaj, rozwijać te, przepraszam, te powozy, kupować nowe powozy.
A pokaż, masz jakiś shop z tymi powozami?
No, <laughs> jest tutaj, no.
No ale co to masz tylko jeden do wyboru?
No tutaj tak na razie, z czasem się pojawi ich więcej, wiesz.
Aha.
Potem będziesz miał tutaj, nie wiem co to jest, chyba jest ten, który będzie naprawiał ci te powozy, bo on oczywiście po każdym wyścigu, no taki też mikromanagement trzeba robić, nie? Tu mamy konia z lekarzem, tu mamy, możemy...
A czy długość kampanii jest ograniczona, czy możesz tak sobie w nieskończoność się bawić?
No ja grałem dość długo i wydaje mi się, że w nieskończoność możesz.
No to fajnie całkiem.
No tak, tylko że to tak jak samemu się gra, to się po 10-20 wyścigach nudzi, no niestety.
No pewnie tak.
Tu mogliby naprawdę poprawić, gdyby dodali chociażby ten hot seat, nie? To by było... Albo żebyś, nie wiem, ty mógł jednym jechać, ja drugim, no.
Tylko pojawia się trochę jakby ten problem, że wiesz, że jedna osoba wie, co już zrobiła druga osoba i wtedy ma jakby tą przewagę troszeczkę.
No to na hot seacie to zawsze się grało tak, że po prostu odwracasz się i nie oszukujemy, no tak to się...
No z drugiej strony tak, no. No tak, no z drugiej strony tak jest w każdej grze. Choć w Heroesach też widziałeś, co przeciwnik robi przecież.
No tak, no dokładnie. Odwracaliśmy się zawsze w Heroesach i straszne kłótnie zawsze były.
To tak.
No pewnie, że były kłótnie.
Kto podglądał?
No pewnie, każdy podgląda. <laughs> Tak, no dobra, czyli do wyścigu.
Kto nie podglądał?
I kogo bierzemy? No dobra, nie ma znaczenia. Wzięliśmy tego. Zobaczymy, jaka formuła będzie wyścigu. O, oczywiście tak. Jest event na torze, czyli
Weterynarz.
jakiś ten, twój fan jeden jest weterynarzem i obniży ci o połowę uszkodzenia koni. No to fajne, aczkolwiek nie będzie widać tego na torze, nie? No i tutaj możesz beta na siebie postawić, jakie są przeciwko tobie, ile zarobisz, nie?
Mhm.
Oczywiście zakłady, ale nie masz forsy, więc nie ma co na razie tego robić. O, a to co jest takiego jeszcze? A, bo to zaczynamy z czegoś takiego, no. A, takiego ustawienia jeszcze nie widziałem. Co sugerujesz?
No,
Powolne ruszenie czy z bicza? Chyba z bicza, co? A może to bug graficzny?
no ja nie wiem, ostatnio to powolne nie było takie powolne, a to z bicza nie było takie szybkie.
Ale ani razu nie użyłem Accelerate podczas poprzedniego biegu.
No to może weź...
Whip! Jedziemy. A, bo to są...
Moim zdaniem akcja...
A, bo to jest taki ten po prostu zrobiony, wiesz, mostek.
No.
Gdzie jestem? To jest mój? Tak. Tak, muszę walić z konia po prostu, żeby, o, zająć dobre miejsce, no. Leszcze. <laughs> Poczujcie moc mojego bata. I tutaj też zauważyłem, grając, że... Czy on się wypieprzy?
Ja bym brała Accelerate może.
Zauważyłem, że warto... Jeśli uda ci się już wyjść na prowadzenie, to dość ciężko jest stracić przewagę. Tylko oczywiście musisz dobrze kontrolować, no wiesz, siłę swoich koni, bo to potrafi ci...
Aha. No tam na dole jakaś niezła się rozruba dzieje.
Tak, tam się dzieje rozruba, oni się zaczęli bić ze sobą, a ja...
Masz szansę z tego wyjechać?
O. No nie wiem, jadę dość szybko, mogę spróbować zapewnić stabilność.
No.
No to jedziemy. Może nie pierdzielnie nam nasz wóz. Bardzo dobrze, pojechaliśmy, odważnie pojechane. Jak widzisz, ten tutaj już padł. Tu koń jakiś martwy leży na torze, a my... No cóż, zapewniajmy stabilność w takim razie. Żeby to było aż takie proste? Taki ten tor dosyć krótki. A nie, będzie jednak więcej okrążeń. Mi się wydawało, że to miało być taki gonitwowy bardziej, nie?
No nic no.
No ale pozycję mamy genialną. Trochę nas zarzuca, co prawda, w tą stronę. Koło jeszcze nie odpadło. Zaraz poprawimy naszą pozycję na torze troszeczkę.
Ale już nie masz Accelerate, zauważyłem.
Tak, mam maksymalną prędkość.
Masz maksymalną prędkość. Może zwolnij trochę, żeby dać koniom odpocząć. Nie wiem, czy to tak tu działa.
Tylko zmienię odrobinkę tor i troszeczkę dam koniom odpocząć. O, nawet dobrze zrobiłem, bo tutaj zdaje się martwy koń na trasie leży. Gdzieś tu po drodze prawdopodobnie będzie leżał też ten cholerny, popsuty. Tylko widzisz, zwalnianie.
No tak.
No, mógłbyś zwolnić i wejść w ten najwęższy...
No już mógłbym to prawda myślisz, żeby tak zrobić. Czy dam radę?
Może o jeden.
O jeden. No dobra. No, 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 no. Okej, Maciek. Oj, koń oberwał trochę jednak od tego, ale byłby z ciebie dobry, dobry dorożkarz.
O, jeden coś się stało. Dorożkarz. Zaczarowana dorożka.
Zaczarowany dorożkarz. Zaczarowany koń. A? Wiesz, czyj to wiersz?
Twój? <laughs>
Nie, <laughs> o ty draniu. Konstanty Ildefons Gałczyński.
No, już żeś zarżnął te konie.
Uuu. Czy ja znowu będę skręcał? O, to ja nie utrzymam dorożki teraz. Chyba że zrobię kontrol. No niesamowicie jedzie ta dorożka, powiem ci, że losowo wybrany na chybił trafił, ale konie mi padną. Co nie, jeszcze są zielone. Gdzie tamte zjechały? Tamte zjechały? Nie, one po prostu weszły w zakręt. Myślałem, że do boksu zjechały, może zmienić opony.
No już przeciwników coraz mniej jest chyba.
Tak, to nie wiem, co robić. Myślę, że póki nie czuję ich oddechów na karku, to mogę sobie spokojnie, spokojnie. Jak widzisz, no akurat w tym biegu...
Miałeś fart.
Nie to, że miałem falę, ale zobacz, czy myślisz, że jak teraz przebiegnę po tym, to on oberwie trochę?
Myślę, że tak. Ostatnio oberwał.
No to może troszeczkę zmienimy. Tam, bo ten człowiek się nie zna za bardzo na zasadach.
No,
<laughs> Ach, jaki poślizg piękny.
Tokyo Drift.
Tak. Ciekawe jestem, ile jeszcze tych okrążeń. No koń już jeden żółty jest, to niedobrze. Koń oczywiście jak ci padnie jeden, to możesz jechać na trzech, jak widzisz tutaj.
Aha.
O, ten pan właśnie. <laughs> Kręci mu się w głowie i jedzie na trzech koniach. Dajać, kurde, raz się żyje. To nigdy nie powiedzieli, że to łatwy był zawód.
No już zaczynasz dublować kolegów.
No czasem są takie wyścigi, że tak pięknie pójdzie. Pull the reins. Nie no, wywróci się. Ensure stability.
Na ręczny. <laughs> Nie możesz wejść na...
Na ręcznym. A i tak mnie wyrzuci mnie. A nie, to już koniec był.
No, no.
5400 denarów zwyciężyliśmy. Tutaj są oczywiście takie różne statystyki jak ranni na trasie. Oni nie będą występować w kolejnych biegach. No jak wiesz, jest to takie całkiem...
Nie, no fajny pomysł, fajnie zrealizowany.
No.
Szkoda, że nie ma multi żadnego, bo aż się prosi.
No nie ma. Ja jeszcze powiem tylko, że ja właśnie powiem, że kupiłem to na Humble Bundle był filmik taki zachęcający z komentarzem jakiegoś angielskiego wyczesa, który po prostu był taki, no taki prosty bieg.
Fajna taka gra imprezowa właśnie by była. Aha. Mhm.
A on komentował jakoś świetnie, wiesz, że o, dobrze, batorzy te konie, tak ja zawsze mówię, że trzeba żonę batorzyć, to najlepiej. Takie, wiesz, komentarze non stop. Gdyby taki komentarz dodali do tej gry, to byłby hit. To byłby hit.
Ale wiesz po ilu grach taki komentarz by ci się znudził i wiesz, i zaczął być wkurzający.
Myślałem, że spytasz, po ilu piwach było. <laughs> A no wiesz, ale wtedy można by zainwestować, żeby to słownictwo rozbudować troszeczkę.
Kupić DLC!
<laughs> <laughs> Jakiegoś tego Szpakowskiego do polskiej wersji zatrudnić, nie? Coś no tutaj nie będziemy przedłużać specjalnie, bo takich biegów jest mnóstwo. Po pewnym czasie, jeżeli będzie nas na to stać, będziemy mogli po prostu wyruszyć w podróż do kolejnego miasta, na przykład do toaletu, czyli toaletu <laughs> jest.
Dookoła świata. Toaletium.
No i widzisz, tutaj są różne też na mapie druga kategoria, czyli coś tam Iron Forge, że możesz kupić tak, lepsze dorożki.
Lepsze dorożki.
No i ta gra jest na tej idei zbudowana, no co tu więcej można powiedzieć, no.
Nie no, fajne, mi się podoba, no.
Można by było więcej z tego wycisnąć.
Gdyby było w jakimś Humble Bundle czy coś takiego, to mógłbym wziąć.
No może będzie, bo to nie wróżę temu jakiejś błyskotliwej kariery, tak.
Błyskotliwej kariery.
Na przykład za te pieniążki możemy kupić Andobalesa. <laughs> Mistrzostwo.
Albo dużo alkoholu.
O, no tak, ale Andobales będzie potrzebował od razu nową tą kwadrigę, znaczy dorożkę.
Kwadrygę.
Ten, no wiesz, no. Muszę sprzedać, zmienić. Jest trochę popsuta, nie wiem, tu ja akurat nie mam opcji naprawienia chyba.
Konia na salami, musisz sprzedać jednego, a kupić nowego.
Nie, gra, słuchajcie, mi się bardzo podoba. Maciek też zdaje się być całkiem nieźle zachwycony.
No, może zachwycony to duże słowo, ale ogólnie wygląda fajnie całkiem, jak na taki prosty, prosty.
<laughs> Tak. Wygląda fajnie. Jeżeli, tak jak Maciek mówi, będzie w jakimś paku, to brać, mówię. Jeśli będzie w paku jako perełka, tak, bo to może do tego czasu dodadzą hot seata, to już będzie fajne zupełnie.
Jeśli wam się podoba oczywiście, ale to mówię, całkiem sympatycznie wygląda.
Więc to by było na tyle. Dziękujemy bardzo.
Do usłyszenia.